Na swoim koncie ma już tytuł mistrzyni Polski w pole dance oraz w street workoucie. Poznajcie Aleksandrę Stróżykowską, młodą gliwicką gimnastyczkę.
Od zerówki trenowałam gimnastykę sportową, ale przez kontuzję no niestety musiałam przestać i szukałam właśnie motywacji i dalszych treningów. Zaczęłam trenować właśnie pole dance, no ale po półtora roku niestety zakończyło się na Mistrzostwach Świata i wtedy właśnie trafiłam na workout i tu trenera mam bardzo dobrego i wielką motywację. Pole dance jest to gimnastyka artystyczna na drążku i połączenie z tańcem i akrobatyką. Street workout to jest, są ćwiczenia przy wykorzystywaniu własnej masy ciała, polegają na wzmacnianiu wszystkich partii mięśni i jak najbardziej możliwym wykorzystywaniu ich podczas treningu. Treningi mam dwa, trzy razy w tygodniu, do tego jeszcze trenuję sama w domu, ale głównie treningi opierają mi się właśnie na podciąganiach, na budowaniu siły i wytrzymałości, co bardzo mi się przyda właśnie do zawodów, do których trenuję. Przygotowuję się do Mistrzostw Polski w podciąganiu jedenastego czerwca w Poznaniu, a następnie do Bar Battle w Warszawie, właśnie na targach F I W E. Break the Bar. To były moje pierwsze zawody z freestylu, które włożyłam naprawdę dużo siły i przygotowań i udało mi się wygrać, dlatego jestem bardzo dumna z siebie. Sądzę, że to były jedne z pierwszych i najważniejszych moich właśnie zawodów. Rodzice właśnie zawsze w sport mnie wdrażali, od nart, snowboardu, pływanie, kolarstwo, wszystko po prostu od małego już trenowałam i rodzice zawsze mnie wspierali, zawsze byli przy mnie, kiedy osiągałam wszystkie sukcesy, dlatego jestem naprawdę wdzięczna im. Staram się jak najwięcej wyciągać z lekcji, żeby nie poświęcać aż tyle czasu na naukę. Chodzę na treningi jak często jest tylko możliwe, ale wiadomo, że trzeba mieć też odpoczynek od treningu na regenerację. No a życie towarzyskie i wszystkie inne sprawy staram się w weekend lub pomiędzy treningami jakoś pogodzić. W moim środowisku jest bardzo mało osób trenujących mój sport, ale że wszyscy w mojej szkole są sportowcami, to no, udaje się <laughs> to normalnie zaakceptować, ale wspierają mnie, dopingują, jak tylko jest to możliwe. Dążę do jak największych sukcesów. Wiążę swoje życie ze sportem, dlatego staram się jak najwięcej osiągać, dążyć do perfekcji prawie, że i jeździć po wszystkich zawodach i w końcu wystartować na Mistrzostwa Świata także z workoutu. Zastanawiałam się, co bym chciała robić dalej, jeśli bym nie trenowała, ale jednak zostałam przy sporcie, bo tylko to daje mi szczęście.